Cześć, witajcie. Ja dzisiaj z mojego leśnego biura nadaję do Was. Powiem Wam, że nie mogłem sobie chyba lepiej wymarzyć takiej opcji, takiego właśnie takiego pięknego otoczenia. Tylko trochę komary rąbią, <laughs> ale jest okej, da się wytrzymać. Kurczę, no naprawdę bardzo mi się to podoba, że mogę na przykład w pewnym momencie sobie usiąść i nagrać do Was wartościowe rzeczy. Przychodzę dzisiaj do Was z takimi dwoma pytaniami. Pierwsze pytanie dotyczy właśnie tego, kto z Was, napiszcie mi w komentarzu, kto z Was uwielbia podróżować, uwielbia właśnie spędzać czas na świeżym powietrzu, kto z Was kocha aktywnie spędzać czas, bo to jest bardzo ważny aspekt w naszym życiu. A drugie pytanie, to powiedzcie mi, kochani, dla kogo z Was taki byt i szczęście Waszych najbliższych i taki spokój wewnętrzny, psychiczny jest dla Was ważny? Napiszcie mi, dla kogo z Was. Bo jeśli tak, to ja właśnie przychodzę do Was w tych sprawach. Powiem Wam tak, spotykam się teraz z osobami, które rzeczywiście, albo powiem inaczej, mamy teraz koniec takiego okresu urlopowego, koniec wakacji. Trafiają do mnie osoby, które rzeczywiście w trakcie tych wakacyjnych wojaży no, spotkały się z różnymi przeszkodami w życiu, spotkały ich różne tragedie, spotkały ich różne niewygodności, które rzeczywiście gdzieś mogły pokrzyżować albo pokrzyżowały rzeczywiście ich plany. Działo się w ten sposób tak, że i zostały jakieś połamane ręce, połamane nogi, różne otarcia, różne wstrząśnięcia, różne pęknięcia, stały się różne wypadki, które prowadziły później do różnych zaburzeń czy tym podobne. Odwiedzają mnie osoby, które rzeczywiście borykają się z źle dopasowanymi produktami do swoich potrzeb. Ich potrzeby zostały źle wysłuchane albo w ogóle nie są zabezpieczone na życie czy zdrowie, nie mają żadnych rozwiązań. Ich dzieciaki, przypuśćmy, nie są w ogóle zabezpieczone. Dzieci w wieku 3, 5, 6, nawet starsze, w ogóle nie mają żadnej polisy ochronnej, żadnego rozwiązania, które dawałoby im, przypuśćmy, w danym przypadku odpowiednie wypłaty świadczeń. Są też takie osoby, które rzeczywiście posiadają jakieś rozwiązania dla siebie, ale są to rozwiązania w ogóle niekompletne, w ogóle niefunkcjonujące. Są to rozwiązania, które tak naprawdę ktoś im sprzedał, a nie tak naprawdę oni sami kupili, no bo nie było w tym udziału, praktycznie mówiąc, żadnej analizy potrzeb. Nie było udziału ich samych, ponieważ dostali coś w rękę i za to zapłacili i płacą do tej pory. Później się okazuje, że a kurczę, stało mi się coś. Wiecie co? Uległem wypadkowi. Ale co? Nie dostałem, moja polisa nie zadziałała, bo nie było kluczowej umowy, która by mogła dać wypłatę z tego tytułu.
Dzieje się tak też, kochani, że ludzie mają na przykład w ubezpieczeniach pracowniczych często polisy, które są albo nie były optymalizowane, nie były sprawdzane od 10-15 lat, bo z takimi firmami, z takimi polisami się spotykam. Płacą sobie oczywiście, składka gdzieś tam schodzi z ich konta, gdzieś tam pracodawca rzeczywiście odprowadza daną składkę na ubezpieczenie, ale ta polisa całkowicie nie ma się nic do tego, co jest na chwilę obecną na rynku. I czasami dzieje się tak, że za te pieniądze, które sobie na chwilę obecną płacicie w takim ubezpieczeniu, rynek daje naprawdę o wiele więcej. Powiedzcie mi, dla kogo z Was taki komfort psychiczny, takie bezpieczeństwo wewnętrzne, które daje poczucie tego, że bez względu na wszystko, co się w moim życiu stanie, to ja mogę spać spokojnie, mogę realizować się w pełni, mogę podróżować tam, gdzie się tylko da, mogę prowadzić aktywność fizyczną taką, jaką naprawdę chcę. Powiedzcie mi, dla kogo z Was to jest ważne? Bo dla mnie bardzo. Proszę napiszcie w komentarzu, podzielcie się tym ze mną. To miejsce jest dla Was, to miejsce jest dla nas wspólnie, więc proszę, jeśli naprawdę macie ochotę, dzielcie się takimi rzeczami. Uwielbiam prowadzić rozmowy na ten temat, uwielbiam poruszać różne tematy na ten temat. A co najważniejsze, to z przyjemnością słucham. Słucham o takich rzeczach, tylko słucham, aby usłyszeć, a nie tylko <laughs> słucham. Powiedzcie mi, dla kogo z Was takie poczucie, że wasze dzieci są zabezpieczone, poczucie, że wasze dzieci mogą rzeczywiście się spokojnie rozwijać, mogą spokojnie uprawiać sport, mogą spokojnie realizować się w swoich pasjach. Dla kogo takie poczucie, powiedzcie mi, że wasze dzieciaki rzeczywiście bez względu na to, co im się stanie, to tak, będzie to zaopiekowane, czy w konsekwencji zostaną pieniądze wypłacone, które będą potrzebne, czy na wizyty lekarskie, czy na konsultacje lekarskie, czy na rehabilitację, czy na różne inne rzeczy, czy na sprzęt na przykład ortopedyczny. Dla kogo z Was takie bezpieczeństwo wewnętrzne i takie poczucie, że macie odpowiednio dobrane produkty jest ważne? I również się proszę podzielcie tym w komentarzu, bo dla mnie takie rozwiązania są bardzo ważne i rzeczywiście te potrzeby, które automatycznie miałem ja sam, na których ja tak naprawdę sam musiałem się skupić, one pozwoliły mi właśnie wyjść do Was z takimi tematami i o takich tematach rozmawiać, gdyż z doświadczenia, własne doświadczenie jest najlepszą nauką, prawda? Czasami człowiek rzeczywiście uczy się na swoich błędach, ale tak fajnie, jak można z takich błędów wyciągnąć wnioski.
Powiedzcie mi, dla kogo z Was takie bezpieczeństwo, że bez względu na to, co się stanie, bez względu na to, czy będzie jakaś tragedia w naszym życiu, będziemy bezpieczni, będziemy mieli poczucie, że nie zostaniemy obciążeni jakimś kredytem, że nie będziemy musieli się zapożyczać na taki poczet w bankach, nie będziemy musieli się zapożyczać od znajomych, od krewnych, a nie daj Bóg, będziemy musieli się zapożyczać od osób, u których się w ogóle takich rzeczy nie powinno robić. Dla kogo z Was, powiedzcie mi, taki spokój i bezpieczeństwo jest ważne? Powiedzcie mi, czy to, co właśnie teraz powiedziałem, jakoś do Was gada? Czy to, co rzeczywiście daje taki wewnętrzny spokój psychiczny, daje taką satysfakcję z dobrze zainwestowanych pieniędzy, daje taką satysfakcję, że tak, to jest produkt, który spełnia moje oczekiwania, który jest zbudowany na moich potrzebach, czy na moich, no, na waszych potrzebach. I zostało to odpowiednio ubrane w dane rozwiązanie, że tak, jeśli coś się dzieje, to mam taką umowę, taką umowę, poważnie zachoruję, to mam taką umowę, zostanie mi wypłacone na przykład 100% środków, 100% sumy ubezpieczenia na poczet lekarzy, na poczet leczenia, zostanie mi zorganizowane leczenie, czy to w Polsce, czy konsultacja zagraniczna. Byłoby to dla Was ważne, takie poczucie, że dane umowy, które posiadam w ubezpieczeniu, posiadam w swoich rozwiązaniach, są moimi rozwiązaniami. Byłoby to dla Was ważne? Bo dla mnie bardzo ważne. Sam siadając do tego, rzeczywiście stwierdziłem, że kurczę, przecież to ja mogę to wybierać, prawda? Ktoś daje mi możliwości, ktoś pokazuje mi, jak to funkcjonuje, ale to ja mogę wybierać, na jakie kwoty chcę być ubezpieczony, jakie to mają być wysokości sum, jakie umowy chcę posiadać w takim rozwiązaniu. Byłoby to dla Was ważne, aby mieć nad tym taką władzę i mieć świadomość, że tak, to jest nasze? Podzielcie się proszę w komentarzu. Będę Wam niezmiernie wdzięczny za to, bo to też buduje moje dalsze działania, buduje mój dalszy rozwój. Bardzo się cieszę i będę wdzięczny za konwersację. Oj, powiem Wam tak, że takim rozwiązaniem na to wszystko zbudowałem takie rozwiązanie, które nazywa się jak ta strona. Właśnie bezpieczne tu i teraz. Bezpieczne tu i teraz. Niby to tak prosto brzmi, niby to tak dociera do uszu, dotarło to do moich uszu. Mam nadzieję, że to też dociera gdzieś po części do waszych uszu. Bezpieczne tu i teraz. Powiedzcie mi dla kogo, albo co jest dla was tym bezpiecznym tu i teraz. Świetnie, podzielcie się w komentarzu, proszę. Bezpieczne tu i teraz. Nawet można w ciszy chwilę zatrzymać się na tym i zadać sobie pytanie, co jest dla mnie takim bezpiecznym tu i teraz. Różnie można to interpretować, prawda? <laughs> Powiem Wam tak, grupa docelowa, ludzie, z którymi współpracuję. Są to wszelkiej maści ludzie, począwszy od ojców, matek, przechodząc przez całe rodziny, przechodząc przez singli, przez osoby, które chcą tworzyć związek, przez osoby, które rzeczywiście żyją nawet w nieformalnych związkach, bo to jest w dzisiejszych czasach bardzo modne teraz. I co jest ważne, że takie osoby też tworzą szczęśliwe rodziny. Jednak rozwiązania, którymi dysponuję, one mają bardzo szeroki wachlarz swoich zastosowań. Oczywiście wszystko jest dla Waszej dyspozycji i to od tego się powinno praktycznie mówiąc zacząć, że wychodząc naprzeciw z takimi rozwiązaniami, najpierw trzeba się wsłuchać w Wasze potrzeby. I te Wasze potrzeby właśnie są dla mnie ważne, są ważne dla mojej pracy, są ważne dla rozwiązań, które tutaj akurat daje firma. Powiem Wam tak, że przychodzą do mnie osoby, które wiedzą, że chciałyby to, chciałyby tamto, wiedzą, że chciałyby sobie zabezpieczyć całą rodzinę i fajnie by było, jakby to było w jednym miejscu, na jednej polisie. Wiedzą, że chciałyby sobie gdzieś w przyszłości odłożyć jakieś pieniądze. Są to osoby, które no, mają jakiś na to plan, ale nie do końca wiedzą, jak to zrealizować. Borykają się właśnie z problemami, że mają jakiś źle dobrany produkt, że ten produkt w ogóle nie funkcjonuje, albo rzeczywiście tak, sumy już są za małe do tego, co na chwilę obecną jest teraz na rynku, jakie potrzeby mamy teraz na chwilę obecną w życiu, jak wszystko, co jednak drożeje, bo nie ukrywam, że wszystko, co jest na tym rynku teraz drożeje, więc rozwiązania też muszą być odpowiednio dopasowane do tych rozwiązań, że aby na przykład mając kredyt na kilkaset tysięcy złotych, mieć to odpowiednio zabezpieczone. A jeśli na przykład, powiedzcie mi teraz to, dla kogo ważne by byłoby to, że masz ubezpieczone całe swoje jakieś pieniądze, które rzeczywiście gdzieś się pożyczyło od banku czy od kogoś, ale przeważnie od banku, czy od takich instytucji, masz to porządnie zabezpieczone i powiedzcie mi, dla kogo taka świadomość, że wszystkie wpłacone składki przez ten okres właśnie kredytowania zostaną Wam zwrócone? Czy byłoby to dla Was ważne? Byłoby to dla Was taką wartością dodaną? Bo dla mnie bardzo. Dajcie znać w komentarzu, czy rzeczywiście byłoby to dla Was ważne. Korzyści z tego, jakie płyną, powiem Wam tak, że wtedy macie taką pełną świadomość, że tak, Kurczę, moje dzieci, nawet te, które się jeszcze nie urodziły, a które mamy gdzieś w planach, mogą spokojnie żyć, mogą spokojnie się rodzić, nie są niczym obciążone. Jeśli mi się coś stanie, to tak, moja rodzina zostanie odpowiednio zabezpieczona, zostanie coś po mnie. Często się, powiem wam, spotykam z takimi określeniami, że a, bo co mnie tam obchodzą moi bliscy, co mnie obchodzi moja rodzina. Tak i tak już z tego nie będę mógł skorzystać. <laughs> Ale naprawdę uwierzcie mi, że to no na co dzień spotykam takie osoby, które tak mówią. Z pełnym szacunkiem oczywiście dla nich. Czasami mówią to w żarcie, ale czasami wydaje mi się, że też tak myślą. No jednak, no nie ukrywam, że jednak to, co człowiek czasami mówi, no jednak przewija się przez jego myśli. Mnóstwo korzyści, które płyną z takich rozwiązań, to jest na przykład właśnie poczucie, że nasze dzieci, które rosną, czy my sami, będziemy mogli się normalnie rozwijać. Możemy inwestować sobie w różne rzeczy. Możemy sobie inwestować na swoją przyszłość, bo nikt na przykład... Powiedzcie mi, czy myślicie już o swojej emeryturze? Myślicie sobie, co będziecie robić gdzieś za 30 lat na przykład? Wiem, że bezpieczne tu i teraz to jest tu i teraz, ale to się też i odkłada w czasie. Dlaczego by na przykład o tym nie pomyśleć, żeby mieć dzisiaj dobre ubezpieczenie, mieć dobre zabezpieczenie? Dla kogo by to, powiedzcie, było ważne, albo komu by się to naprawdę podobało, że jesteś dzisiaj ubezpieczony na bardzo wysoką kwotę, a po 30 na przykład latach wrócą ci wszystkie wpłacone składki? I kwota, która jest sumą ubezpieczenia, jest niewspółmierna do tego, co zbierzesz na koniec, bo jest na przykład wyższa o wiele. Byłoby to dla was ważne, albo byłoby to dla was wartościowe? Ja właśnie siadam i pomagam takim osobom. Kontaktują się ze mną właśnie te osoby, które chcą to jakoś uporządkować, chcą to jakoś mieć dobrze poukładane, chcą zrobić to raz, a dobrze, chcą rzeczywiście mieć to zapięte na ostatni guzik. Okej, mogą się zdarzyć różne rzeczy po drodze. Mogą się zdarzyć różne rzeczy po drodze, ale my wtedy jesteśmy na to przygotowani. Jesteśmy odpowiednio przygotowani. A jeśli nawet to, co rzeczywiście sobie stworzycie, nie wystarczy, to nawet chociażby w 3/4% pokrywałoby wszystkie koszty, które rzeczywiście gdzieś tam macie, to nie byłoby to wartością dodaną? Powiedzcie mi, dla kogo ważny by był taki właśnie spokój pod tym względem? Taka możliwość, że w każdym momencie możemy się wybrać, gdzie chcemy. Podróżujemy w spokoju. Okej, no zgodzę się. Życie nie ma wartości, bez względu na to, jaka to będzie wysoka polisa. Życie nie ma wartości, bo życie jest bezcenne.
Ale spotykam się z ludźmi, którzy rzeczywiście spotkali się z rodzinną tragedią. U mnie też w rodzinie były rodzinne tragedie, czy mieliśmy też rodzinne tragedie, ale te komary żrą. <laughs> Ale okej, da się wytrzymać w tak pięknym terenie. Przeżyło się rodzinne tragedie i rzeczywiście z doświadczenia wiem, że jest to bardzo niekomfortowe, jest to bardzo mocno obciążające psychicznie, jest to bardzo mocno obciążające budżet rodzinny czy budżet domowy. Rzeczywiście później są tylko problemy i no okej, trzeba się dogadywać w tym przypadku, no ale czasami no, instytucje są bezwzględne. No nie ukrywajmy, że są bezwzględne. No wtedy rzeczywiście konsekwentnie będą ściągane płatności, jeśli to nie ratalne, to jednorazowe. Są zabierane domy, są zabierane samochody, są zabierane dobra, które rzeczywiście posiadaliśmy przez ten cały czas. Ale ten komfort psychiczny, to zdrowie, które tracimy dzięki temu. Dla kogo, powiedzcie mi z was, jest takim ważnym, że no nie wiem, poważnie zachoruje. Bo teraz no na przykład bardzo duża liczba osób choruje na raka, choruje na choroby z tym niezwiązane, jak na przykład udar i zawał. I to są coraz młodsze osoby, które rzeczywiście później mają bardzo ciężko wrócić do funkcjonowania. Rehabilitacje pochłaniają ogrom kosztów z tym związanych. Dobrze byłoby mieć albo posiadać, wtedy wyciągasz rękę po naprawdę dużą kwotę, która ci na to wystarczy, która pozwoli twojej rodzinie wozić cię na tą rehabilitację, pokryć wszelkie koszty. Często się dzieje tak, że my, mężczyźni, ale też i kobiety bardzo często się zdarzają, głowy rodziny, my nie zdajemy sobie sprawy z tego czasami. Co by się stało? Czasami trzeba sobie zadać pytanie, co by się stało, gdyby rzeczywiście zabrakło nas, albo aby rzeczywiście dostaniemy jakiegoś poważnego zachorowania. Co wtedy? Skąd my na to weźmiemy? Okej, no zgodzę się, że majętni ludzie mają na kontach i wtedy mogą posiłkować się z takimi rzeczami. Trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście nas stać na to, aby nie mieć odpowiednich rozwiązań. Już od dobrych 10 lat zajmuję się finansami, pracuję z klientem indywidualnym, z klientem grupowym, pracuję z firmami, współpracuję z ludźmi, którzy rzeczywiście wiedzą, czego chcą, ale nie potrafią tego uporządkować. Zajmuję się już od dobrych 4 lat właśnie rozwiązaniami z tytułu ubezpieczeń, zabezpieczenia życia i zdrowia, wszystkiego, co z tym związane. Optymalizuję sumy na ubezpieczeniach pracowniczych. No, Ukroiłem sobie już kawałek dobrego życia w tym wszystkim. Ukroiłem, jak to nazwałem, ukroiłem sobie kawałek życia w tym wszystkim. Ale robię to z takiego powołania, jakbym powiedział, że no jednak pomoc niesiona w ten sposób, takie konsultacje, które rzeczywiście są dla mnie taką pomocą, to nie jest sprzedaż, to jest pomoc i świadomość, która idzie za tym. A to bezpieczne tu i teraz, na którym chciałbym się na chwilę teraz, na chwilę obecną zatrzymać. Na chwilę zatrzymajmy się na tym bezpiecznym tu i teraz. Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzu, proszę, co według Was mogłoby wchodzić w skład takiego bezpiecznego tu i teraz. Ja sobie to jakoś poukładałem i dla mnie bezpieczne tu i teraz ma takie cztery główne filary. Pierwszym głównym filarem to są właśnie nasze czy wasze potrzeby, wasze marzenia, wasze przyszłe jakieś rzeczy, które was gdzieś tam będą czekały, ale też i rzeczy tu i teraz. To są przeważnie potrzeby, które trzeba rozpisać, trzeba policzyć, bo czasami te potrzeby rzeczywiście są policzalne. Przeważnie są policzalne. <laughs> Ale ważne, że dzieje się to wszystko w zaufanym gronie. Jest to wszystko rzeczywiście tak robione stricte po to, abyście mogli usłyszeć wasze potrzeby. A osoba, która słucha waszych potrzeb, mogła dobrać razem z wami odpowiednie do tego rozwiązania. Kolejnym takim głównym filarem, czyli kolejnym filarem, który też buduje to bezpieczne tu i teraz, są finanse. I to są finanse, którymi wy dysponujecie. Począwszy od tego, ile rzeczywiście sobie gdzieś zarabiacie, jakie macie wydatki, no bo to wszystko trzeba też, wszelkie koszty z tym związane, czy koszty z życia z tym związane odgrywają bardzo dużą rolę w tym. Czy jest wzięty jakiś kredyt, czy jest jakiś samochód w leasingu, czy cokolwiek, na co te pieniądze rzeczywiście uciekają nam co miesiąc. Ale finanse pod tym względem też i takiego zarządzania troszkę nimi. Czy rzeczywiście potraficie zarządzać takimi finansami, czy że te pieniądze gdzieś tam uciekają wam przez palce. Czy fajnym rozwiązaniem byłoby na przykład inwestować sobie pieniądze, które dają właśnie ochronę życia, a w zamian zwracają wszystkie wpłacone składki? Powiedzcie mi, kochane kobiety, powiedzcie mi, kochane żony, bo czasami się trzeba nad tym bardzo mocno zastanowić. My, wasi partnerzy, cały czas czasami w trasie. Gro ludzi właśnie pracuje jako kierowcy, pracuje, wyjeżdża gdzieś za granicę za pieniędzmi, ale też i gania tutaj po Polsce. Zastanowiliście się czasami, czy ten mąż wam wróci, czy rzeczywiście będziecie mogły się do niego przytulić?
Czy wy, panowie, rzeczywiście, którzy tak pracujecie, czasami ciężko, po kilkanaście godzin dziennie, myśleliście kiedyś o tym? Czy odpowiednio rzeczywiście się zabezpieczacie? Czy wasza żona i wasze dzieci rzeczywiście mają życie w swoich rękach? Albo czy ty masz życie w swoich rękach? Czy stać cię na to, aby nie mieć odpowiedniego zabezpieczenia? A kolejnym takim filarem, kochani, to są oszczędności. Oszczędności, które rzeczywiście też mogą budować waszą przyszłość. Mogą budować przyszłość waszych dzieci. Dla kogo, powiedzcie mi, z was byłoby ważnym mieć na przykład, nie wiem, wasze dziecko rodzi się dzisiaj, za 20 lat chce iść na studia, które kosztują odpowiednią kasę. Dla kogo z was byłoby ważne mieć te pieniądze po prostu odłożone i córko, synu, tak, mam pieniądze na twoją edukację. Magazynowałem je, czy magazynowałam je, czy magazynowaliśmy je, odkładaliśmy je przez cały ten okres twojego rozwoju, ale tak, dzisiaj, proszę, masz gotówkę, możesz iść studiować, proszę, masz gotówkę, zainwestuj te pieniądze dobrze, aby podwoiły się czy potroiły. Bez względu na to, co on z tym zrobi, będzie wiedział, że rodzice rzeczywiście dbali już od samego początku o jego rozwój na przyszłość. Powiedzcie mi, dla was, dla kogo z was takie pieniądze dodatkowe, na przykład, nie wiem, idziecie na emeryturę, okazuje się, że osiągacie wiek emerytalny. A tu się zdarza, że odkładaliśmy całe życie, mamy do wypłaty X kasy. Kurczę, no możemy zrobić sobie, nie wiem, co chcecie, remont w domu, kupić mieszkanie, kupić samochód, wybrać się w podróż wokoło świata, zacząć korzystać z życia, zasłużenie po tych wszystkich latach pracy. <laughs> Dla kogo by to było z was ważne? Podzielcie się w komentarzu. A ostatnim takim głównym filarem powiem wam, że jest to rodzina i ty, czy rodzina i ja. Od czasu rzeczywiście, kiedy zaczęły rodzić mi się dzieci, mam dwójkę dzieciaków, rzeczywiście ta rodzina się stworzyła. Od tego czasu rzeczywiście ta świadomość o wiele większa się zaczęła budować dotycząca tego, że tak, jestem głową rodziny, jestem tatą, jestem mężem, mam taką wewnętrzną odpowiedzialność za te osoby. Wtedy tak, ja staję się kapitanem naszego statku, biorę wszystkich na tą wspólną łódź i podróżujemy. Stajemy się kapitanami swojej łodzi, stajemy się rzeczywiście sternikami tej łodzi. Wiem, że dla wielu z nas branie odpowiedzialności za inne osoby, czy branie odpowiedzialności nawet za samych siebie jest bardzo trudne. Czasami najtrudniejsze w życiu wziąć odpowiedzialność za samego siebie, aby zaczęło się zmieniać wiele w naszym życiu. I uwierzcie mi, że akurat wiem, o czym <laughs> mówię.
Bo branie odpowiedzialności jest bardzo ważne. I to też jest główny filar tego bezpiecznego tu i teraz, bo wtedy z pełną świadomością wiecie, czego tak naprawdę chcecie. Dobieracie sobie rozwiązania, które rzeczywiście są waszymi rozwiązaniami, które wiecie, że zadziałają w danym momencie, które wiecie, że odpowiednio was zabezpieczają, czy zabezpieczają waszych bliskich. Wtedy macie taką pełną świadomość, że tak, dobrze zainwestowaliśmy pieniądze, dobrze wykonaliśmy daną pracę. Jeśli was, kochani, to, co mówię, interesuje, jeśli, kochani, to, co mówię, do was trafia, jeśli pozwoliło wam się to chociaż na chwilę zatrzymać i rzeczywiście dać sobie uwagę, no bo dajcie sobie uwagę, spójrzcie na to tak chwilę, zatrzymajcie się. Da wam to naprawdę duże poczucie takiej sprawczości w życiu. Da wam poczucie, że kurczę, zauważyliśmy siebie, zauważyliśmy swoich bliskich, zauważyliśmy swoje otoczenie. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Proszę, podzielcie się w komentarzu waszymi spostrzeżeniami na ten temat. Będę wam wdzięczny i do usłyszenia. Jeśli ktoś naprawdę byłby z was zainteresowany, aby usiąść wspólnie do stołu, aby porozmawiać, aby może spotkać się w takich pięknych okolicznościach i może tu sobie o tym pogadać. Nie musimy siedzieć przy stole, nie musimy siedzieć gdzieś w domu, ale możemy wybrać się wspólnie na spacer. Znam wiele fajnych miejsc. Łatwiej się o takich rzeczach rozmawia. A do konkretów można wtedy usiąść przy stole. Więc miejcie wspaniały dzień. Ja was pozdrawiam z tego pięknego lasu. Komary dały mi <laughs> się we znaki, ale z przyjemnością to zrobiłem tutaj. Miejcie wspaniały dzień. Cześć.